Gdzie ty uciekasz, piękny Romek, jak ty będziesz zaraz pompował?
Co ja będę pompować? Ja nie zgadzam się na...
O tło, ty jedno koło, ja drugie.
To jakoś może ten, pró- próba generalna.
Nie, to próba, trzeba iść.
Jaka tam próba bez próby, próby dla dobry.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamili.
Kamil i nie Kamil i, i pompki.
I dzisiaj będziemy pompować. Ty lubisz pompować?
Ta. Nie, koledzy za mnie to robią. Znaczy na zmianę pompujemy, jak jedziemy i idą.
To bałagan na, bałagan na chacie.
No.
Nie można. Słuchajcie, e, temat, który chcieliście, żebyśmy poruszyli, temat pompek. Jak możemy podzielić pompki?
Stacjonarny i takie, co ze sobą się wozi.
Tak, na pytanie, którą pompkę wybrać? Otóż, no i, a jeszcze kompresory są w domu.
No kompresor ciężko ze sobą zabrać.
Tak, e, gdybyście zadali pytanie, jaką pompkę trzeba wybrać, to jaką pompkę trzeba wybrać? Ciekawe, czy pójdziesz moim takim myśleniem.
Taką przy rowerze i taką stacjonarną.
Dokładnie, najlepiej jest mieć dwie pompki.
<laughs>
E, dlaczego dwie? Bo tą napompujemy taką stacjonarną, dużą, szybko wszystko w domu.
Ja samochód nawet pompuję.
Ja motocykl.
No nie motocykla, dlatego nie pompuję.
Da się. E, one zazwyczaj takie mądre pompki jak o ta ma uniwersalną główkę i tutaj jakiego rodzaju wentyla byśmy nie chcieli napompować, to byśmy napompowali. I pompuje się. Dlaczego trzeba mieć taką pompkę? Bo się szybko pompuje.
Tak.
Tak.
I dokładniej, bo ma ciśnieniomierz.
Manometr.
Gałgę.
Gałgę ma. A te pompki?
Te nie mają gałgę. Jak sam widzisz, ale mają wężyki generalnie.
Dziękuję, koniec.
Yy, u mnie jest taki wężyk. Twoje jest trochę w innym systemie zrobiona.
Tak, słuchajcie. Pompki małe dzielimy też na kilka rodzajów, bo na przykład firma Topeak ma pompkę, która pompuje w dwie strony.
W dwie strony, dual action.
No tak, Bontrager też ma coś takiego, bo ma w domu taką pompkę.
Ale tam trzeba przekładać te końcówki, jest to trochę uciążliwe.
Tak, ale, ale czy to jest super fajne?
Nie.
No je, je, jest to jakieś, ale super fajne nie. Czy jest to potrzebne? Zdecydowanie nie.
Nie.
Ale z małych pompek dzielimy je też na dwa rodzaje ze względu właśnie na wężyk. I teraz o co chodzi z wężykiem, dlaczego on jest ważny? Z wężykiem jest bardzo ciężko połamać dendyl.
Urwać wentyl, presto szczególnie.
Po, tak, ponieważ w takich, które nie mają wężyków, bardzo często jak pompujemy i jest to już napompowanie numer tysiąc, to łatwo urwać jest ten cypelek, główkę.
Dendyle się łamie. O, końcówkę wentyla.
Tak. I mamy dla Was Trzy rodzaje pompek dzisiaj. To jest pompka firmy Lezyne, ona tutaj się chowa, wężyk i wkładamy do środka tą częścią, którą nie chcemy pompować. Na górze musi zostać to, co chcemy pompować. W Bontragerze to chyba wygląda trochę inaczej.
Tak, bo wężyk jest tylko wysuwany, nie jest chowany.
Tak, ale też napompujesz każdy rodzaj wentyla?
Nie, tylko prestę. To jest tylko do szosy. A w szosie tylko prestę mamy.
Tak, tylko prestę, ale względem tego wężyka, przynajmniej jak dla mnie, to ta ma fajniejszy i widać mocniejszy.
Żywoplocie takim, przypomina mi to taki wężyk, jak do kranów idzie do wody.
Tak, ale generalnie są to pompki aluminiowe, fajne pompki. To, to. Czekaj, to ja od razu założę presta,
Ale jedna ważna rzecz, o czym każdy zapomina.
dla której warto żyć.
Jeśli ma taką pompkę, jedzie się w trasę, to przydałyby się łyżki, łatki też i dętka zapasowa.
Tak, generalnie, bo bardzo często ludzie kupują sobie pompki i łapią dętkę i co?
I pompkę na nic się zdaje, bo dętka jest dziurawa.
Tak, dobrze jest móc się zaopatrzyć w zestaw małego na
Prawiacza.
małego mechanika. W zestaw, w którym będzie, znajdziemy łyżki, łatki, albo zamiast łatek dętkę po prostu na wymianę.
Tak. No, czyli najlepiej mieć i to, i to.
Tak, tylko pamiętajcie też, że dętkę trzeba dobrać do naszego rozmiaru koła plus wysokości obręczy, bo to też różnie bywa.
I dędyl jaki.
I rodzaj dendyla. Dendyli mamy ile rodzajów?
Trzy generalnie.
Trzy. I uwaga, w tej chwili zrobimy challenge. Spuścimy powietrze z trzech...
Ja spuściłem już powietrze.
Szybko spuszczasz powietrze.
No.
Spuścimy powietrze z trzech kół, takich samych, będzie to D T, z takimi samymi oponami i zobaczymy, ile kto którą pompką napompuje w dwie minuty.
Ale nasz kolega ma utrudnione zadanie, bo ma pompkę do M T B, bo jeszcze te małe pompki tak naprawdę dzielą się na pompki do M T B i do szosy.
Piękny Roman. O, to jest bardzo istotne.
Do szosy trzeba wtłoczyć więcej ciśnienia, dlatego ona ma cieńszy tłok.
Tak, a tą z kolei z większym tłokiem napompujemy szybciej M T B, bo ma szerszy tłok i tam ciśnienie się inaczej rozkłada.
Dlatego Rafał dostanie, piękny Roman dostanie tą pompkę do M T B.
Tak, bo waży najmniej.
Tak.
O, dobra. To pre, preparation.
Dwie minuty, ty wiesz, że to szaleć można dwie minuty?
O. Ja już preparation. Dobra, będzie czas liczony na wielkim zegarze.
No. Ja proponuję minutę.
Ty, a ty to wkręcasz?
No. Już ja wkręciłem. A ty? Daj, dlatego nie ten. Daj.
Masz, zobacz.
To ja napoju mocy zadam.
Kałmucku.
Sekretem jest przepis na gumisiowy sok.
Bo tu musisz pompką kręcić całą, a tam kręcisz tylko tym wężykiem.
I co już?
No, ale minutę, naprawdę, bo ja się zgrzeję i się spocę.
To ile?
Minutę. Ty w dwie minuty napompujesz.
Dobra. A na koniec przyjdzie Alex, on ma manometr i zmierzymy, kto ile rzeczywiście napompował.
No, pytanie, nie wiem ile jest teraz na zero.
No, no na maksa.
Będę mówił trzy cztery, więc przygotować się do biegu, gotowi?
No.
Start!
O, gorąco w rękę.
Jest lato, musi być gorąco.
Dopiero?
Dziewięć prawie. Korzystając z chwili uwagi, iż moi kompetenci mają troszeczkę
Pompka mi się grzeje już. Ile tam czasu zostało?
ciężej.
Jeszcze?
No więc korzystając z chwili przerwy opowiem krótką historię kolarstwa.
Wołaj Alexa już powoli. Ile? I weź zobacz.
Pierwsze zawody odbyły się w Massachusetts.
No.
Dwa, jeden.
Generalnie to, co widzieliście na filmie, pokazuje, że ta pompka jest najlepsza. A uwaga, dlaczego akurat ta? Mam ją w domu od siedmiu ośmiu lat, nigdy się nie zepsuła i osobiście uważam, że to jest najlepsza pompka stacjonarna, jaką miałem do czynienia w życiu. Dawaj, wołaj Alexa.
Dobra, od... wołaj. On, on ma jakby więcej, a bo ja przerwy robiłem. Ale ja przerwy dwie.
Ale też dużo. O.
Zaraz wyjdzie, że przegrasz, bo przerwałeś.
Powiem ci...
I najmniej będzie.
Będzie zabawnie.
Oj, uwaga, idzie sędzia.
A bo ja przerwałem dwa razy, bo sprawdzałem ciśnienie.
No to trzeba było nie przerywać. Dobra, dawaj od y, y, łysy.
Ale patrz. Weźcie pod uwagę, że...
No też wykręcaj. No już, nie ma tu. Tom... Tomek, deszcz pada? Bo czoło mokre.
Patrz, ile zeszło powietrza przy odkręcaniu.
No ale to... No trudno.
Trudno. Co robić?
No.
A Alex, ja ci powiem jeszcze mało tego nie, nie zmierzy, jak będzie zakręcone.
Uuu.
Ile?
dwa i osiem. dwa zero osiem.
dwa i osiem bara.
A mi więcej jakoś zeszło. Ile? Trzy coś.
Uuu, widzisz easy?
Ty wprawiony machanie rękoma.
Tak.
Ile?
trzy osiemdziesiąt sześć.
Uuu, prawie dwa razy więcej.
O, a tu?
Powiedz, bo nie widziałem.
Zero pół.
dziewięćdziesiąt cztery.
O, siedem dziewięćdziesiąt cztery, o kurczę.
Ale ja miałem i...
Dobra, było trochę nieuczciwie.
U mnie więcej zeszło.
Tak, tak, tak. Dobra. Dzięki wielkie, że byliście z nami. Pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem.
I teraz pompuj te koła, żeby wyrównać ciśnienie.
Piątka. Ja nie mogę, bardzo głodny jestem, muszę iść zjeść teraz. Pa, pa.